No powiem tak, ta pierwsza hopka trochę na mordę kopie. Nie ma tragedii, aczkolwiek jest to wyczuwalne. I tutaj szybko wyjaśnię, że ten ślad gruby, gruby, w sensie głęboki, który ktoś wykonał, to nie jestem ja, bo ja specjalnie jadę po stronie, która jest sucha. Poza tym bieżnik na tej oponie jest całkowicie inny niż ja mam, bo ja mam DHR-a, a tam jest prawdopodobnie DHF. Dobra, próba numer 2. Może teraz się uda polecieć drugą hopeczkę, może nawet trzecią. Chyba za szybko. No, chyba tam przed trzecią hopą trzeba chyba dać jedną korbę, tak mi się wydaje, bo wybicie jest w miarę płaskie. Ziemia jest jeszcze może nie miękka, bo śladów wgłębienia nie zostawiłem na lądowaniu, jest po prostu świeża, więc troszeczkę zwalnia. Więc teraz dam jedną korbę i spróbuję to polecieć. Jedną, może dwie. Się okaże. Przed trzecią chyba trzeba dać jedną korbę, tak mi się wydaje.
Jak jeszcze w tej starej konfiguracji przed trzecim to trzeba napierdalać tą korbę, a nie trochę dać korbę. W sensie teraz może to jest płynniejsze, ale wcześniej
Aha. No w sensie, bo ja teraz właśnie chciałem to lecieć bez, ale tak jadę, jadę, jadę. I nagle ogarnąłem, że kurde, nie da rady bez korby.
ja tam trzy korby wsadzałem i tak ciężko było, żeby to dolecieć.
Aha.
Ale to jest chyba teraz mniejsza ta trzecia hopa, więc może
Nie, wybicie lądowania jest w tym samym miejscu. Po prostu są chyba, może są inne kąty lub inne wybicie.
bardziej płaskie. No. W sensie tam był na pewno większy kąt, pamiętam.
Co?
Większy był kąt na pewno.
No to pewnie dlatego. Że jakby jest trasa wykopana przez miasto, więc oni tutaj nie mogą zrobić kąta większego jak 30 stopni, bo ludzie będą latali na mordę, nie?
To ten Dirt Park, który gdzieś tam ma być, to on też tam będzie do 30 stopni i to więcej nie.
Nie no, liczę na to, że ten Dirt Park, co ma powstać, to będą już normalne kickery, takie katolickie.
Będziesz z nim jeździł?
Nie wiem, no zaczepiłem go cię, ale raczej go zdejmę, bo jakoś tak chujowo wygląda.
Że mu z oczy patrzy.
Próbujesz, Franek, ze mną?
Nie wiem, chyba nie.
Chodź, będę miał towarzysza.
Ta druga hopa mnie jakby najbardziej...
Nie, właśnie ta druga, ja ją poleciałem teraz po raz pierwszy. Poleciałem pierwszą i lekko przyhamowałem przed tą drugą w ogóle. Nie wiem, czy to było widocznie, ale przyhamowałem, więc myślę, że jakby jej nie przyhamowywać, to nic się złego z tym nie będzie działo.
Kurde, nie jestem przekonany. Jakoś...
Ale kiedyś trzeba to zrobić, coś to nie można.
Ta trzecia hopa jest straszniejsza, mi się wydaje, w sensie przynajmniej dla mnie. Znaczy, może nie, że straszniejsza, to był pierwszy najazd z prędkości, nie?
Nie wiem, jak tak patrzę.
I teraz wiem, że po prostu trzeba dać tam korbę lub dwie. Realnie no to nie jeździłem na Sancie, nie wiem, ze 3-4 tygodnie. I tak teraz koło jest proste, ale nie wiem, czy to widać, że rower mi chodzi góra-dół. Więc kurde, chyba mi mleko w jednym miejscu stwardniało i jest po jednej stronie, więc kurde, trochę może mnie trzepać w czasie lotu. Jak wrócę dzisiaj do domu, nie, dzisiaj nie wrócę, bo wracam dopiero za 2 dni, czy dzisiaj do Bielska jadę, no to wtedy sobie będę musiał to zdjąć tą oponkę, wyczyścić wszystko i tak dalej. Trochę mi się nie chce, trochę źle się dzisiaj będzie jeździło, no ale już trudno. Dobra, więc podejście numer 3. Teraz wiem, że przed trzecią hopą trzeba, mi się wydaje, że dać jedną, max dwie korby. Jednak osoba, która jeździła to, że tak powiem, w starej wersji, powiedziała mi, że wcześniej się korbiło, się dawało wszystkie możliwe korby. Teraz wybicie się pewnie trochę zmieniło, nie wiem jak wyglądało wcześniej, więc pojadę po prostu na wyczucie. Myślę, że taki rower typu gravel i jeszcze nie ubita trasa to dobre połączenie generalnie. Dobra, mniej gadania, jadę. Wcześniej też byli jacyś ludzie na najeździe, więc byłem trochę rozproszony. Zobaczymy, jak będzie teraz. Dobra, jedna korba, trochę na dziobaka tutaj ciągnie. Dobra. Wow, ale to było dziwne. O, jeszcze tutaj w sumie są stoliki. Poleciałem całość! No, a tam już dalej nie lecę, bo na nich jest syf i tak dalej. W ogóle se lecę, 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 tam przy tej drugiej chłopcy jakieś dwa typy, czy tam jakaś typiara, nie wiem. I tak się zastanawiałem, czy im krzyczeć, żeby się posunęli, czy coś. Ale chyba usłyszeli piastę. Dałem jedną korbę przed tą hopą, trzecią.
Trzecią? No.
I też miałem uczucie, że to bije na mordę. Więc wydaje mi się, że to nie jest kwestia trasy, że jest zła. Tylko problem jest w tym, że mam za miękką sprężynę i za szybki rebound.
Nie możesz sobie przekręcić reboundu w sprężynie, czy nie? Czy to nie jest takie proste?
Jak przekręcić rebound w sprężynie? W sensie już mam skręcony na maksa rebound. Po prostu trama tak działa. Powodzenia, wojowniku. I dawaj za mną całość. Ale na mordę! Nie no, klepię w chuj na twarz. Teraz postaram się trochę wolniej. Jeszcze będzie płynniej. Dobra, dawaj.
Tak, hopy były złe.
I podwozie też było złe.
Tak.
Nie no, mi się wydaje, że to jest po prostu teraz kwestia niezłych hop, bo mają mały pion, więc to nie przez to bije na samolot, tylko przez złą prędkość.
Może, ale może to jest też kwestia dlatego, że ja latałem wcześniej na szybkim reboundzie i miękkim zawieszeniu, a teraz ja mam twarde i wolne.
Może. No ja też mam, ja tak na co dzień to nie jeżdżę, nie? Ale wie tutaj na Hornecie, jak będzie jeszcze chyba może w poniedziałek czy coś. I zobaczę, jak się leci. Co, próbujemy jeszcze raz?
No, dawaj.
Jadę! No, teraz pojechałem wolniej. Ta druga hopa... O, patyk. O, kolejny. Ta druga hopa nie pociągnęła mnie tak na mordę. Więc wychodzi na to, że mogę pojechać jeszcze wolniej, bo z pierwszych no hopy się teraz nie wybijam, więc jeżeli pojadę jeszcze wolniej i się wybiję, to będzie jeszcze stabilniej na tej drugiej hopie. I wtedy będę mógł się normalnie wybić i na przykład zgiąć rower, więc teraz chyba pojadę jeszcze z mniejszej odległości. No i zobaczymy, jak będzie. I wydaje mi się, że niepotrzebnie też korbię po tej hopie, bo wtedy tutaj na tej hopie jest mega duża prędkość i przelatuje bardzo to lądowanie. Nie wiem w ogóle, czy tutaj można mówić coś o lądowaniu, bo to jest po prostu jakaś kupka ziemi. Wydaje mi się, że warto by to było zrobić mniejszy kąt, ale żeby było dłuższe. Wtedy by można było tutaj ładować jakieś triczki, jakieś w stylu no hands side, bo wybicie jest płaskie, więc byłoby to mega łatwe.